No i już chyba przegrałem. Czy jesteś gotowy? O nie, proszę, proszę. Kurwa! Witajcie CubeHardowicze, jestem dawidy12, a w dzisiejszym odcinku będzie nowe wyzwanie dla graczy. Na czym ono będzie polegało, pytacie? Będzie polegało na tym, że będziemy mieli po 16 skrzynek, ja i mój przeciwnik. Będziemy je otwierać i to, co wypadnie, użyjemy do walki 1 na 1 przeciwko sobie. Ten, kto wygra, zgarnia wszystkie itemy z puli mojej i przeciwnika. Także będzie się działo. Zaczynajmy! Moi drodzy, mamy pierwszego zawodnika, jakim jest?
Myry Kubejlo.
Witam cię serdecznie, czy znasz zasady?
Tak, znam zasady.
Masz pusty ekwipunek?
Tak, mam.
Masz puste, dobra, trzymaj.
Jasne.
I teraz będziemy otwierać 16 skrzynek. I to, co nam wypadnie, używamy do walki. Także otwieraj. Ja już otwieram pierwszą. Mów od razu, co ci wypada.
Ja po 4 otworzę może.
Mhm, po cztery, po cztery. O, kilofik, mam hełmik, dobra.
Dwa koty, totem i buty.
Hełmik. Choruski. O nie. <laughs> Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Kusza, dobra, ale nie mam strzał. Kolejny hełm. Koksik, o.
Miecz, 5 kobliksów i kusza.
No i już chyba przegrałem. W takim razie. O, więcej seta, więcej seta i totem. Zajebiście. 4.
Buty, dwie kusze i dirt.
Ostatnie. Ostatnie skrzynki. O nie, proszę, proszę. Tak, tak, mamy to, mam miecz! Mam miecz, widzowie! Mam miecz netherite'owy. Fragmenty ulepszenia, dobra. Dozbrajamy się teraz, to co mamy.
A ja kobliksy mogę otworzyć, czy nie?
Możesz, możesz.
Okej.
Jeżeli masz czym otworzyć, to spoko.
A.
Jesteś gotowy?
Tak. No, jestem gotowy.
Dobra, no to co? 3, 2, 1, góra! O kurwa, dobra. Zapomniałem jednej rzeczy. Nie zmieniłem tekstur paka na walkę. Dobra, lecimy.
Ja też mam ogień na cały ekran.
O nie, o nie, o nie, o nie. Oj, wygrałeś! No, pokonaj mnie, dawaj.
No. Nie no, dobijać?
Dobij. Dobij, dobij.
Dobra.
Gratulacje. Wygrałeś.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy ci za obecność, za uczestnictwo i do zobaczenia dalej. Widzowie, mamy drugiego zawodnika, jakim jest?
Multi.
Witam cię multi serdecznie, czy znasz zasady?
Znam zasady chyba.
Otwieramy 16 skrzynek i się bijemy na to itemy ze skrzynek.
No dobra, no to dawaj. No, szybko.
Proszę bardzo, trzymaj, trzymaj. Ja też otwieram i mów, co ci tak wypadnie, takiego, wiesz, wartościowego do walki. Co my tu mamy?
O kurwa, jakie gówno. Tylko spodnie.
Oj, gówno, kosza i lucky bloki, czyli te lucky cube. Będziemy dalej. Dirta dostałem, będę mógł się podbudować.
O, mieczyk grabież 4. Ja cię.
Oj, oj, totem. Let's go.
O, netherite'owy miecz, git.
Księga mocy, o, będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie dobrze, mam kill off, księgę mocy koksa, super. No bo raz wypadła szóstka, co? Z księgi. No nie mam miecza, o kurwa, nie mam miecza.
Ja.
O nie, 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 nie.
No ja mam taki sprzęcik, ale bez refów, bez niczego.
No ja chcę otworzyć księgę mocy, kurwa. Kurwa! Granat wybuchający!
Ja pierdolę.
Dobra, czy jesteś gotowy?
<laughs> Nie wiem. Nie, jestem gotowy.
Dobra, 3, 4.
Nie zadziałało, hej! Kurwa!
To co ja mogę...
No, leczka, dobijaj.
O! Ej, no nie działa, wyłączony jest niestety.
Dobijaj mnie, dobijaj. Gratulacje, wygrałeś. Dzięki za uczestnictwo. A my lecimy dalej, widzowie. Widzowie, mamy kolejnego zawodnika, jakim jest...
Jeździć podłoga!
O, witam cię serdecznie, czy znasz zasady?
Znam, znam.
Dobrze, panie niedźwiedziu. Trzymaj, oto twoje skrzynki. Otwieramy po 4 i mów, co ci wypada, takiego cennego.
Dobra.
Otwieramy, otwieramy. O, jest mieczyk! I na ten, napierśnik i lucky block, lucky cube, super.
Mieczyk i fragmenty. I skrapy. I dirt.
O, dobra, dobra. Lecimy dalej. O, budki i kilofy. Będzie trzeba otwierać lucky cube. Lecimy dalej.
Dwie skrzynie kowala i mieczyk.
O, będą skiny. TNT, koks i łuk. I perły. O, jeszcze raz.
Nic z seta jeszcze nie dostałem.
Oj, oj. Może w końcu wygram. Kurwa, ile TNT! I skrzynia kowala. Dobra, otwieramy skrzynię kowala. Widzowie, będziemy mieli skina na miecz. Albo na kilof, albo na siekierę, zobaczymy. Topór zabytkowy. To jest chyba na siekierę, co nie? Tak, na siekierę. Nie mamy siekiery, niestety. Dobra. Już wszystko otworzyłeś?
To.
No to przygotuj się do walki. Ja jeszcze muszę tylko otworzyć Lucky Cube'y.
To nie ma co się przygotowywać.
Czekaj. Dobra, czy jesteś gotowy?
Czekaj, mogę z surowców 100 dropem zrobić jakieś seta coś?
Masz drewno? A to nie, to nie.
WB mam, da.
Bez komendy.
A chuj, no to oj.
Dobra, czy jesteś gotowy?
Ty masz jeszcze koksa.
No, gotowy?
<laughs> GG.
3, 2, 1, go! Patrzcie, Essa! Essa, łatwiutko, kurwa! Łatwiutko! Łatwo! Nie ma! Aaaa, wygrałem!
Ja nic nie miałem.
Lecimy dalej, widzowie, lecimy dalej, wygraliśmy! I naszym ostatnim zawodnikiem na dziś jest Balon!
Witam.
Czy znasz zasady?
Znam, znam.
Dobra, w takim razie trzymaj 16 skrzynek, no zbierz, i otwieramy po 4.
Dobra.
I mów, co ci wypada takiego ciekawego.
Dobra, dobra. Skrzynka Kowala.
No, 9 refów i w chuj diaksów, ojej, oj.
Refy Kowali. CX.
CX-y też, ojej, oj. <laughs> O nie! Dwa totemy.
O, set i trident.
O nie, mam przejebane, proszę, ostatnie 4 skrzynki. No i chuj mi w dupę.
Potem kolejna Kowala, jeszcze koksik.
Okej. Ile otworzyłem? 3 razy otwierałem, jeszcze mam 4. Dobra, jeszcze raz. No, jedziemy. 4 skrzynki ostatnie, proszę, błagam, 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 błagam.
Dobra, ostatnia.
Miecz, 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 miecz.
Kilof, peroki.
Niestety.
Dobra. Mogę sobie otworzyć te CX-y, tak?
Tak, tak.
Dobra.
Weź mi też otwórz.
Trzymaj. Jeszcze sobie otworzę Kowala.
Dzięki, dzięki.
O, widelec pierwszy.
Będzie challenge. Uff, dobra.
O i tarcza jakaś lotosmokowa.
Okej. Jeszcze ci pyknę szybko.
Dobra.
Moi drodzy, zaczynamy ostatniego zawodnika. Czy jesteś gotowy?
Jestem.
3, 2, 1, start! Ma tego koksa, no! No ma koksa. Już skąd to ma?
Oj. <laughs>
Nie, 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 co ty? Poradzimy sobie. O, totem poleciał. Mam refy! Czemu ja refów nie jadłem?
Dobra.
Kurwa, brawo, możesz mnie dobić.
Dobra, dzięki. A ten Trident też się tak wolno bije.
Ale bije dużo dosyć.
No trochę tak.
Gratulacje! Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Mogę pozdrowić Gildię Frag.
No to pozdrawiamy Gildię Frag, dziękujemy ci i do zobaczenia.
Dobra, dzięki, siema.
Cube Hardowiczu, to byli wszyscy zawodnicy. Jak wam się podobali? Napiszcie w komentarzu, który wam się podobał, dopiszcie tam swój nick, a my wylosujemy rangi. Także ja już się będę z wami żegnał, widzimy się jutro na CubeHard Newsie i co? Ja jestem dawidy12, a to był odcinek z cubehard.net.